Witajcie, z tej strony LEGOmanka, a ja zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Sprawdźmy To. Dzisiaj zapraszam Was już do troszkę spóźnionej recenzji magazynu Lego Ninjago. Jak widzicie, w tym numerze za 12,99 tradycyjnie dostajemy jedną saszetkę z kartami z nowej serii oraz minifigurkę Kaja z podwójną mocą płomieni. Nie wiem, mam wrażenie, że jest to trochę dziwnie tam sformułowane, ale spoko. Chodzi po prostu o Kaja w stroju zakazanego spinjitzu. No, więc przejdźmy może już do magazynu. Kurczę, strasznie ciężko to się tu otwiera. O, jak widzicie. Kurczę, <laughs> zakleiło się szybko. Ogólnie sorry, że jest to trochę spóźniony odcinek, ale no, jestem w klasie maturalnej teraz i matura już w maju, jak to moja matematyczka lubi mówić. No i nie mam zbytnio wolnego czasu na chociażby otworzenie takiego magazynu na kanale, więc wybaczcie mi, w najbliższym czasie właśnie odcinki mogą pojawiać się trochę nieregularnie, no ale byle do maja, wtedy już mam nadzieję, że wszystko będzie coraz lepiej. Także może zacznijmy od saszetki z kartami, no bo kart ostatnio na kanale nigdy za wiele, jak to mogliście zobaczyć. A mogę Wam zapowiedzieć, że będzie jeszcze kilka odcinków z kartami, bo wygrałam dość ciekawą aukcję, o której dowiecie się w najbliższych odcinkach. No ale bez zbędnego gadania zaczynajmy oglądanie, przeglądanie kart. Jak widzicie, tutaj mamy paskudną ultrawiolet, gazeciarza Lil Nelsona, jakąś kartę, która jest odwrócona. O, <laughs> skanowanie na parkiecie, jak tu widzicie, jest to Zane z główką tego Zane'a z filmu Lego Ninjago, nie wiem czemu, ale tutaj w ubraniu różowego ninja. Dezintegracja oraz karta specjalna, jest to potężny sushimi. Także spoko, dołożę je do naszego albumu. Figurka tradycyjnie na koniec zostaje, choć muszę przyznać, sam design tego opakowania jest bardzo fajny, podoba mi się. No ale przejdźmy może do zawartości magazynu. Także jak już muszę od razu przyznać, podoba mi się okładka. Chodzi mi przede wszystkim o ten tutaj wizerunek Digi Lloyda i w tle, jak widzicie, tutaj też mamy obrazek Lloyda. No ale przejdźmy już może do samej zawartości, co tu się znajduje. Jak widzimy tutaj kilka informacji chyba na temat nowego sezonu. Tradycyjnie spis treści, jakieś zagadki, informacje o naszej minifigurce. Jak widzimy, reklama nowych magazynów, w tym przypadku Star Wars. Tutaj mamy komiks. Jak widzę, chyba trochę nawiązuje do tych mini odcinków właśnie, które pojawiają się na kanale LEGO. Tutaj pierwsza część plakatu, druga część, o, muszę przyznać, Siła Ognia.
Nawet podoba mi się ten plakat, strasznie jest, no to jest ten sam wizerunek, który widzimy tutaj na tej saszetce z minifigurką. Drugi plakat też muszę przyznać jest niczego sobie, choć no to chyba nie moje klimaty. Widzimy tutaj reklamę kart, jak już mówiłam. Dalsza część komiksu z tą perłą przeznaczenia, jak widzimy tutaj. No i tak dalej. Jak widzimy, reklama nowych zestawów, tym razem to są arcade pody, które już były na kanale, także jeśli nie widzieliście jeszcze tych odcinków, to postaram się wrzucić tutaj w karcie. <laughs> Kolejna informacja na temat nowego zestawu, jest to chyba Market Graczy, jeśli dobrze pamiętam. Planuję go kupić, no ale na razie no nie mam czasu ani funduszy na to, że tak powiem. Jakieś prace konkursowe tutaj, o, muszę przyznać, bardzo mi się podoba ta praca, ta na dole samym. O, taka, no, coś ma w sobie, muszę przyznać. Ale każda jest spoko jak dla mnie. Jak widzimy tutaj kolejny konkurs z nagrodami. No i oczywiście reklama kolejnego zestawu, magazynu, co ja mówię. Jak widzicie, kolejny magazyn będzie już 24 marca. Będzie zawierał minifigurkę Lloyda w stroju zakazanego spinjitzu oraz specjalną złotą kartę limitowaną Kola w akcji. No i pewnie również saszetkę tradycyjnie. No i tutaj oczywiście reklama magazynu Hide and Seek L Fiji. <laughs> Nie wiem, jak się go czyta. Który odcinek z tego magazynu wleci, jeśli dobrze pamiętam, za pół godzinki. Także zobaczymy. No i reklama magazynu Lego City. Także może bez zbędnego gadania zajrzyjmy już do naszej minifigurki. Jak widzicie, nasza minifigurka jest już złożona i co muszę przyznać, bardzo mi się podobają te figurki, które ostatnio trafiają do magazynów, ponieważ są wyjątkowe. Pojawiły się tylko chyba w jednym zestawie, jeśli dobrze pamiętam, akurat dokładnie w tym samym stroju. Kai pojawił się tylko w tym swoim zestawie z Atak Spinjitzu, czy coś w tym stylu. Ten podwójny spinner tam z lodowym samurajem, więc bardzo fajnie. Sama minifigurka, muszę przyznać, bardzo mi się podoba. Ten design tego stroju czerwony z tymi płomieniami, po prostu rewelacja. Te złote dodatki bardzo, no, że tak powiem, wydaje mi się, że pasują do tej minifigurki akurat. No i sam hełm, no ten tutaj przezroczysty element, który tak, no, że tak powiem, przezroczysty, bardzo mi się podoba, ja zawsze lubiłam takie elementy. No i jeśli chodzi o samą główkę, no to tradycyjnie dwie twarze mamy, jedną tutaj, jak widzicie, z jakąś mocą, energią, która wystrzeliwuje po prostu z jego oczu. Druga natomiast taka tradycyjna minka, wiecie, casualowy Kai, taki na co dzień, że tak powiem. Co mi się podoba, że nie dostajemy tutaj znowu XYZ jakiś młot, tylko że czerwony tym razem, tylko dostajemy tutaj dość przydatne elementy płomieni, które nie są chyba aż tak codziennie w każdym zestawie dodawane, także no spoko, mi się to podoba, ponieważ jest to ciekawy element. Ups. <laughs> O, <laughs> strzela, strzela, więc spoko. Także to na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy magazyn. Ja się na razie z wami żegnam. Trzymajcie się i cześć!